Jarosław Kaczyński na spotkaniu z wyborcami wypomniał Tuskowi, że obraża, wrzeszczy i przeklina.
Który nieustannie nas obraża, wrzeszczy, przeklina.
Jednak na ostatnim spotkaniu w Stawiskach zaskoczył wszystkich.
Donald Tusk, prawdziwy wróg naszego narodu. I pamiętajcie o tym ryżym. Niech idzie do swoich Niemiec i niech tam szkodzi, a nie tu.
Zapytaliśmy Polaków, jakie zdanie mają na ten temat.
Przecież to już jest poniżej jakiegokolwiek poziomu, no. To, co się dzieje. Mówić, obrażać innych, a mówić, że to inni obrażają. No to jest jakaś totalna porażka w ogóle. Gdzie my żyjemy, w jakim świecie w ogóle.
No moim zdaniem nie powinno się nazywać tak drugiego polityka, który działa w polskiej polityce. Jednak no, nieważne jakie ma się poglądy, to polityk działa na rzecz Polski. No i moim zdaniem nie powinien tak go nazywać.
Oni się nawzajem obrażają.
To jest po prostu karygodne. Tak postępuje tylko cham i bezczelnik. I człowiek nie wiem jaki.
Takie słowa nad wyrost są, nie można tak traktować ludzi też, więc myślę, że troszeczkę za mocno powiedział to ujął.
Świadczy o kulturze osobistej osoby wypowiadającej obraźliwe słowa.
Ja uważam, że jakby nikt nie powinien obrażać drugiego człowieka. To, że jakby nie zgadzają się w poglądach, tak, no to to jest zrozumiałe, no bo każdy ma jakąś tam inną wizję i jakby mógł mieć w pewnych faktach rację, tak, ale na pewno nie powinien obrażać.
A myśli pani, że te słowa wpłyną na wyborców?
Nie, ponieważ PiS ma swój stały elektorat. Może tych niepewnych troszeczkę, może parę punktów procentowych, ale nie sądzę.
No raczej wpłyną. Raczej tak.
Nikt rozsądny nie bierze pod uwagę obelg, którymi kandydaci się obrzucają.
Myślę, że nie.